Zebraliśmy już te dane potrzebne do strategii, mamy ten dokument strategiczny, ale odpowiedzialność społeczna tak naprawdę jest wdrażana też na tym poziomie znacznie niższym. W strategii, w dokumencie z zasady ogólnym nie będzie miejsca na na przykład procesy i mechanizmy, które aktualnie w organizacji zachodzą. Więc chodzi teraz o to, żeby zastanowić się, jak, jakie są mechanizmy włączania odpowiedzialności w funkcjonowanie organizacji. Czyli od zarządu i strategii przechodzimy do mechanizmów i kultury. Po pierwsze jest to ta integracja ze strategią i planami, czyli znowu myślenie o odpowiedzialności społecznej jako jednym z priorytetów strategicznych, uwzględnianie czy wymóg odpowiedzialności w celach czy planach biznesowych poszczególnych działów organizacji. Może być to włączanie czy integracja odpowiedzialności z procesami wewnątrz organizacji, na przykład przyjrzenie się temu, jak one aktualnie wyglądają i jak na przykład możemy wzmocnić procesy wspierające w podejmowaniu decyzji, żeby uwzględniały właśnie odpowiedzialność. Możemy integrować odpowiedzialność społeczną z, ze stanowiskami pracy, to znaczy na przykład określać, jakie są minimalne wymagania dotyczące trenerów. Możemy mm, sugerować, czego oczekujemy od trenerów, czego oczekujemy na przykład od członka zarządu, ale też czego oczekujemy od wolontariusza. Możemy myśleć z drugiej strony o tym, w jaki sposób formalnie zorganizować dział zajmujący się wdrażaniem projektów C S R-owych, jeżeli to jest coś, co dla nas jest istotne. Możemy też integrować odpowiedzialność społeczną z naszym produktem czy główną usługą, to znaczy uwzględniać w nim na przykład wpływ społeczny, ekonomiczny czy środowiskowy. Wyobraźmy sobie, że budujemy, e, budujemy akademię, no i właśnie jednym z kryteriów wyboru jest wpływ na środowisko, czy wykorzystanie przez, e, wykorzystanie w danej koncepcji e, właśnie mechanizmów, które umożliwiają ograniczenie tego wpływu na środowisko, na przykład wykorzystanie szarej wody czy paneli fotowoltaicznych. Możemy tutaj też zastanawiać się, jaki tak naprawdę mamy ten wpływ aktualnie, to znaczy myślimy o tym, jakie na przykład, jaki wpływ na otoczenie, jaki wpływ na środowisko ma organizowane przez nas wydarzenie i co możemy zrobić, żeby zmitygować ten wpływ. Wyobraźmy sobie na przykład liczbę jednorazowych sztućców czy butelek, które są wykorzystane w trakcie wydarzenia sportowego, możemy starać się na przykład zastąpić je wielorazowymi kubkami. Coś, co próbowała zrobić Legia Warszawa. Możemy też myśleć o tym, w jaki sposób, jakie działania będą prowadziły do tego, żeby zmniejszyć na przykład nasze wykorzystanie energii. W dalszej części kursu jeszcze wrócimy do tego, w jaki sposób planować takie programy, które umożliwiają nam właśnie wdrożenie odpowiedzialności społecznej. To są tylko przykłady, jak może być realizowany taki cel, ale chodziło o to, żeby pokazać, że nie są to tak naprawdę często jakby oddzielne projekty, a bardziej integracja jego z jakimiś działaniami wewnątrz organizacji, które już się odbywają.